Spotykamy się na konferencji prasowej przed meczem Arki z Radomiakiem. Jest z nami trener Dariusz Marzec. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Trenerze, zanim przejdziemy do konferencji prasowej, można powiedzieć, że piłkarze powalczą o kolejne punkty, a kibice powalczą o to, aby w budżecie obywatelskim przeszedł także kolejny projekt aktywizowany przez Stowarzyszenie Kibiców Gdyńskiej Arki. To jest projekt numer sześć na Gdyńskiej Górce. Chodzi o kolejną rewitalizację tego historycznego miejsca dla wszystkich kibiców żółto-niebieskich. Głosowanie odbywa się na stronie w w w kropka b o kropka gdynia kropka p l. W dniach od siódmego do dwudziestego pierwszego czerwca zachęcamy wszystkich kibiców Arki do głosowania. Szczegóły na profilu facebookowym S K G A. A teraz przechodzimy do pytań, na, na które mamy nadzieję także będzie okazja odpowiedzieć no, po raz ostatni, bo tutaj wiemy, że dwie kolejki do zakończenia sezonu zasadniczego i zobaczymy, czy będzie to nasza także ostatnia konferencja przedmeczowa w tym sezonie. Pierwsze pytanie, Jakub Treć, Przegląd Sportowy. Dzień dobry, panie trenerze. Jakie emocje i uczucia dominowały pana po ostatnim meczu w Kielcach? Z jednej strony mógł pan mieć pretensje do zespołu, że dał sobie strzelić trzy gole, z drugiej drużyna potrafiła zareagować i po raz kolejny, bo wcześniej z Zagłębiem Sosnowiec odrobiła straty. I dodaje też Jarosław Woliński, Magazyn Pomorski. Panie trenerze, gratulacje za wspaniałą końcówkę meczu z Koroną. Czy jednak strata dwóch punktów nie zdołowała drużyny i zespół nadal jest tak samo zmotywowany, aby walczyć do końca o awans?
Na pewno jest żal, bo straciliśmy te punkty. Natomiast jest pozytyw w tym, że właśnie zespół się podniósł, że zespół walczył do końca, pokazał charakter, pokazał, jaki mamy cel. Dzisiaj nawet kończąc trening, w tej chwili na konferencji mogę powiedzieć, że atmosfera jest dobra, chłopaki wiedzą, czego chcemy. No i spodziewamy się tego dwunastego zawodnika, czyli naszych kibiców. Na pewno zrobimy wszystko, żeby, żeby po prostu ten mecz przechylić na swoją korzyść.
Drugie pytanie od pana Jakuba z Przeglądu Sportowego. Remisy z Widzewem i Koroną oddaliły nieco Arkę od bezpośredniego awansu. Nie jest to cel niemożliwy do zrealizowania, ale niewątpliwie będzie o to trudno. Jak zamierza pan podejść do dwóch ostatnich spotkań? I dopowiada tutaj swoim pytaniem Damian Konwent, Trójmiasto kropka p l. Czy jesteście pogodzeni z barażami, na przykład rozkładacie już siły na większą liczbę spotkań, czy wierzycie w bezpośredni awans i stawiacie wszystko na jedną kartę w ostatnich dwóch meczach?
Podchodzimy tak jak do każdego meczu wcześniej, czyli dalej skupiamy się na tym naszym celu i dalej wierzymy, wierzymy. Dopóki mamy chociaż jeden procent szansy na, na bezpośredni awans, dopóty wierzymy i ten mecz pokaże nam, jak de facto Będzie to dalej wyglądało, bo chcemy go wygrać. Wiadomo, że Radomiak też, znamy klasę przeciwnika, ale w przypadku naszego zwycięstwa jest wszystko jeszcze możliwe, także skupiamy się na tym najbliższym meczu.
No właśnie, tutaj przechodzimy do pytania, które już wykracza poza taką kwestię boiskową, a wkracza tutaj matematyka. Ziemowit Bójko, Sportowa Gdynia kropka p l. Pierwsze pytanie. Arki już nikt nie wyrzuci ze strefy barażowej, ale by przynajmniej jeden mecz zagrać u siebie, trzeba zdobyć trzy punkty. Wygrywając z Radomiakiem otwieramy autostradę Tychom. Przegrana lub remis może sprawić, że stracimy atut własnego boiska na rzecz L K S-u. Kombinacji jest wiele. Czy pan i sztab analizujecie to wszystkie możliwości, czy może skupiacie się na pokonaniu Radomiaka, o czym przed chwilą trener mówił, a co będzie dalej, pokażą pozostałe wyniki meczów w tej kolejce?
Tak jak mówimy, wszystko można analizować, ale chcemy zwyciężać, chcemy w każdym meczu przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Chcemy dawać radość naszym kibicom. W związku z powyższym tutaj nie kalkulujemy, tylko gramy o całą pulę.
I drugie pytanie matematyczne, bardziej optymistyczne od pana Ziemowita. Możliwy jest jeszcze bezpośredni awans, ale trzeba wygrać oba mecze i liczyć na porażkę lub remis Radomiaka z Koroną oraz na przynajmniej jedną przegraną lub dwa remisy Tychów. W swój zespół pan zapewne wierzy, ale na ile wierzy pan, że pozostałe warunki mogą także zostać spełnione?
Wszystko jest możliwe. Dopóki piłka w grze, wszystko jest możliwe. Wiemy, jak los spłata <laughs> różne niespodzianki. Sami pokrzyżowaliśmy sobie te plany, bo tak jak mówimy w ostatnich meczach, nie to, że zyskaliśmy dwa punkty, tylko straciliśmy cztery punkty. Trudno, gramy dalej.
Kolejne pytanie, Jarosław Woliński. Tutaj być może wykracza już poza tą zasadniczą rundę. Panie trenerze, o awansie być może zadecydują baraże. Czy ma pan zespół, z którym chciałby pan zmierzyć się w meczu decydującym o awansie?
Nie podchodzę tak do tego, nie podchodzę tak do tego. W tej chwili skupiamy się na najbliższych dwóch spotkaniach i zobaczymy, co będzie dalej.
I ostatnie dwa pytania. Mateusz Hawrot, portal meczyki kropka p l. Jak wygląda sytuacja kadrowa przed dwoma ostatnimi meczami sezonu zasadniczego? Czy uraz Fabiana Hiszpańskiego w meczu w Kielcach jest groźny?
Dobre pytanie, <laughs> czy jest groźny? Mówimy tylko o Fabianie. Jest dwudziestu siedmiu zawodników w kadrze. Czy wszyscy są zdrowi? Czas pokaże przed samym meczem.
I ostatnie pytanie od pana Mateusza. Jak pan skomentuje zamieszanie związane z meczem w Głogowie, który ma odbyć się na bocznym treningowym boisku Chrobrego? Wiemy, że klub wystosował też oficjalne oświadczenie o propozycji rozegrania tego spotkania, bądź to w Gdyni, bądź na innym boisku.
Nie chcę tego komentować. My jesteśmy od, od grania. Taka jaka jest decyzja, my musimy to po prostu przyjąć i, i robić swoje.
Dziękujemy w takim razie i czekamy na sobotnie spotkanie.
Dziękuję bardzo.